Strony Pomidoro i w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy taki, można powiedzieć, mini update w Arm Wrestle Simulator. Tak, powróci, pro, powróciłem do tego, no jak widzicie, mamy tutaj dopiero trzydzieści sześć Q A, ale dlaczego to już wam zaraz powiem, więc przed zaczęciem odcinka chciałem wam, was zaprosić do zostawienia łapeczki w górę i subika z dzwonkiem, bo im więcej łapek, tym powiedzmy może lepsza nagroda dla was, yy, nie wiem, na jakiś pecik może. Nie wiem, ja dostałem takie dwa pety od widzów, tutaj mój najgorszy chyba, którego nie używam, to jest właśnie ten, więc jest bardzo słabo moim zdaniem. A nie, jednak mam takie pety. Yy, Dobra, więc nieważne, jeżeli chcecie może wygrać takie dwa pety, yy, to napiszcie yy, otóż update i dlaczego chcielibyście to wygrać. A ja już się przedłużam i zapraszam was do odcinka. Jeszcze w sumie muszę przedłużyć, bo chciałem wam przypomnieć, że już za niedługo wystartuje moja nowa gierka. Jeżeli chcecie więc więcej wiedzieć, to, to właśnie wbicie na Discorda y, Szefy Pomidora, link macie w opisie. A ja już się przedłużam, lecimy do odcinka i co dodali? Właściwie nie dodali za dużo, ale jak widzicie mamy coś, co przyszybszy nam rozgrywkę, czyli co, min-, co minutę chyba dostajemy jeden procent yy, strength boosta, czyli będziemy po prostu więcej dostawać co minutę, co jest moim zdaniem bardzo fajną rzeczą. Jeżeli ktoś sobie na przykład tak na tydzień zostawi bez wyłączania komputera, to będzie miał giga, giga dużego boosta, więc w sumie fajnie. No tutaj mamy tą maszynkę, ona się mi na razie nie przydaje jakoś yy, mocniej, mo-, tutaj tego w sumie też. Więc yy, no, co dodali widzowie? Więc mamy tutaj, pierwsze co chciałem wam pokazać, tutaj mamy dziesięć ticketów w ogóle w tym, więc za trzydzieści minut będę to miał. Dodali questy co pół godziny, które y, dają nam właśnie te nowe y, ko-, koksy, koksy chyba. Y, i mamy tutaj Diamond y, klucz i mamy trzydziestominutowe dwa x wi-, winsy, więc y, w sumie fajnie. Ja sobie postaram się to zrobić w sumie, omega, ale dobra, to, to powinien zmienić codzienne nagrody, tutaj może jakieś spiny czy coś. I ogólnie w spinach y, też dodali jedną rzecz, ale taka trochę sobie, bo mamy tutaj zero przecinek zero jeden procent szans, no to że dropnie nam właśnie ten najlepszy koks, który właśnie, gdzie one są? One są właśnie w tym miejscu. Ja sobie już dropnąłem kilka takich, w sensie jeśli chodzi o to, to wbijacie sobie tutaj e, Lucky Draw i tutaj mamy free, tutaj dostajemy i tutaj za ticketsy mi-, każdy miał trzy, więc no, fajnie. I właściwie, no, moim zdaniem to jest trochę słabe dla graczy, w sensie free to play dla graczy jest ok, ale te questy, te questy są serio bardzo, bardzo, bardzo trudne dla niektórych graczy. Bo ja dopiero jednego pokonałem, bo w sumie y, dlaczego mam tyle tak mało? Zrobiłem po prostu rebirthy, bo zdecydowałem, że to będzie bardziej opłacalne. I nie wiem, czy lecieć super rebirthy, bo nie ma co, tak szczerze. Z takimi petami, bez Game Passów. Pety są nawet okej, bo mam takie.
Ale bez Game Passów to jakby te super rebirthy no już są tak mało opłacalne. Więc sobie powróćmy tutaj na plażę. Y, Ja ogólnie szukałem tego wszędzie i nie mogłem tego znaleźć, ale właściwie wszedłem w pety i tutaj mamy, o, w ogóle Teamsy też dodali, możemy sobie tutaj stworzyć teama. E, oczywiście ja to sobie mogę e, zrobić tego teama pod winy. Create i wins powiedzmy i create. No i mamy tutaj takiego e, teama pod winy. I no w sumie to jest fajne, bo tutaj robi się teamy pod lucka, pod winy, pod różne inne rzeczy, więc w sumie fajnie, że takie coś dodali nareszcie. E, Dużo osób na to czekało, ale ja dalej podejrzewam, że ta gra sobie nie poradzi. A moja sobie poradzi, widzowie, na pewno, moja sobie poradzi. Mogę wam pokazać mini leaka, e, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, e, to po prostu dostajecie pięknego leaka mojej nowej gry na Roblox. No, więc e, poczekajcie, muszę wam e, go dać. O, patrzcie, ta, taka ikonka fajna. E, Tyle wam tylko e, pokażę, tak przez chwilę. Więc no, macie tutaj na odcinku więcej chyba niż na razie na Discordzie. W sumie chyba na Discordzie było więcej, ale to tam <laughs> nieważne. Więc jeżeli chcecie więcej informacji na temat mojej nowej gierki, to zostawcie lajka. A ja sobie tutaj spróbujemy tego szefa krakenów pokonać. I pokonujemy go, no tak naprawdę szybko, ale czy trzysta pięćdziesiąt razy jest możliwe? Nie jestem pewny, chyba w dwadzieścia minut możliwe, że tak. trzysta pięćdziesiąt jajek tak naprawdę, ale te jajka są bardzo, bardzo, bardzo bezużyteczne, więc e, no. <laughs> Więc ich się bardzo nie opłaca. Róbcie w sumie te questy, bo jak widzicie, no niby tutaj mamy, w sumie nie wiem. Jeżeli jesteście na następnym Worldzie, sobie y, na następnych to ta, bo w sumie te klucze są ok. Te winy w sumie też są ok, ale i tak będzie następny quest, to ja w ogóle mamy pomiń za Robuxy, za czterysta czterdzieści dziewięć Robuxów T pięć. Już chyba bardziej się opłaca wejść sobie o, w to miejsce, kliknąć Blueprints i kliknąć ticket i sobie tu kupić tikety. Jak widzicie, to jest za e, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć Robuxów. Tutaj chyba jest najlepsze, najlepsza, najlepszy pakiet. Tak, nie wiem, jak to działa, możliwe, e, że właśnie w taki sposób. No, duży update nie jest, dawno już nie dodali żadnego nowego świata, co możemy podejrzewać w sumie i dobrze, w sumie bardzo dobrze, ponieważ jak widzicie, no zobaczmy, no tego mutanta ja muszę siedzieć tyle czasu, żeby go pokonać. I jakby to, ja, ja maksymalnie pokonywałem tego i już zaraz też będę mógł go pokonywać, jak sobie trochę po farmie. Więc jakoś to nie jest y, takie trudne. W sumie jest, dla was prawdopodobnie jest, ja dostałem pety od widza, więc no, dla was, osób bez Game Passów, może być to bardzo trudne do zdobycia, y, więc no moim zdaniem róbcie to, bo jak widzicie, wejdźmy sobie jeszcze raz w te pety, nie możemy w, w trakcie walki. Okej, rozumiem, więc sobie tutaj poklikajmy chwilę.
I dobra, jesteśmy. O, w ogóle gold cake dostaliśmy, ale to jest useless chyba. Dobra, weźmy sobie dokupmy takie sto i <laughs> otwórz wszystko. Ojojoj, nie! O, dobra, otworzyło się tylko dziewięćdziesiąt. Zobaczmy, jakie nam dropły. E, no jakaś taka mityczna nam dropa. Może ona jest dobra, może nie. Nie jestem w stanie wam tego powiedzieć niestety, bo ja tak średnio y, się na tym znam, e, więc y, no. Więc jeszcze sobie sprawdźmy może. i naj-, nie, bo to są jakieś lepsze. To jest mityczna w ogóle i ona ma czterysta siedemdziesiąt. A tutaj są jakieś takie słabe. A tutaj mamy y, legendarne ze złotej skrzyni, więc w sumie fajnie. Takie dwa nam dropły, ale my tu mamy y, księżycową. A księżycowa to w sumie nie wiem, która jest. Y, poczekajcie, księżycowa to chyba jest y, lepsza niż ta na, ta na pewno. No, jakieś tutaj... O Bożu, o Boże. Dobra, wybierz wszystko. Po co mi to? Y, dobra, możemy sobie jedynie to zostawić. Y, nie wiem, czy to... W sumie do trade'ów może się przydać, ale te tutaj y, na pewno sobie... O, i usuniemy sobie. No i mamy w tej chwili tyle. Okej. Usunęła nam się najlepsza ręka. Rozumiem tą grę, pozdrawiam bardzo. <laughs> Nie wiem, no ta gra jest zbugowana. No dobra, to sobie skraftujmy jeszcze jedną. Może nam się uda tym razem. Yy, o, tutaj mamy tyle i sukces. Okej, zobaczmy, ile ona ma. Pewnie nie jest lepsza niż ta moja. No nie jest. Kurczę, straciliśmy trochę, no. Ale to nie wiem, zaznaczyło nam się jakby też ta, którą mieliśmy założoną. Tak nie powinno moim zdaniem być, więc no. Róbcie te questy, widzowie, jak widzicie, no nawet są opłacalne, bo tutaj dostajemy tak naprawdę dwa x winy. Ja mam w ogóle dwa x winy na cztery i pół godziny, <laughs> więc trochę X D. Więc dla niektórych może to się w ogóle nie opłacić. W sumie, po co ja tutaj dałem? Dobra, nieważne. To weźmy sobie, po-, pokonujmy sobie tego Krakena. Ja już wam dziękuję za film, za obejrzenie tego całego odcinka. Pamiętajcie, już za niedługo startujemy nowa gierka. Zostawcie favoritesa, bo co dwadzieścia favoritesów league. W sumie ja dzisiaj wam wstawię jakiegoś. Ja lecę sobie pograć jeszcze chwilę, porobić te questy. No i co? Życzę wam miłego dzionka i nara!